Panie, smokobójczyni idzie tutaj z poselstwem.
Doskonale! Zapraszam!
A wy na co czekacie? Pióra w garść i podpisywać.
A tak z ciekawości, ile kosztuje górny Aedirn?
50 000. A ty ile byś wzięła, dziewko?
Królu, każ temu padalcowi zawrzeć pysk, inaczej wsadzę mu jego koguta w rzyć i tak zakręcę, że zapieje i zamiast południa zrobi się poranek.
Ja? Panie, każ ją pojmać!
Zawrzyj pysk, Detmold! Podoba mi się ta Saskia. Mów, kobieto, czego chcesz?
Królu, wycofaj swe wojska. Uznaj niezawisłość górnego Aedirn. Skończ prześladowania nieludzi i pozwól im opuścić granice swego królestwa. Ocalisz siebie i własną armię.
<laughs> Masz jaja, kobieto. I co będę z tego miał? Moi żołnierze uznaliby mnie za tchórza. Jestem Henselt z Ard Carraigh. Nie zwykłem uciekać przed niewiastami, nawet jeśli zabijają smoki.
Jest jeszcze jedno wyjście. Ty i ja, królu, tutaj, teraz, w obecności ludzi i bogów, wyzywam cię. Jak za dawnych czasów, gdy światem rządzili ludzie honoru. Zwycięzca bierze górny Aedirn.
Dziewczynie rzuciło się na głowę. Wyzywać króla?
Panie, to jakiś absurd. Zgnieciemy ich w bitwie, a ta dziewka może być niebezpieczna. Ponoć zabiła smoka.
I właśnie dlatego będzie godnym przeciwnikiem. Nie zawiedź mnie, smokobójczyni! Pokaż, na co cię stać! Zaczynajmy!
W rycerskim pojedynku zmierzą się Henselt z Ard Carraigh, król Kaedwen, senior Keingor i Malore, ostatni z rodu jednorożca i Saskia, dziewka, co smoka ubiła. Zwycięzca bierze górne Aedirn. Niech bogowie rozsądzą. Poczynajcie!
Łap za broń!
Stać! Przestańcie w imię Krewe, Frey i Melitele!
Ej, stać!
Co z tobą, Zywik? Gorzała rzuciła ci się na mózg? Nie poznajesz mnie?
Jasna chędożona cholera, po coś go tu przyprowadził Roche?
To Wiedźmin.
Wiem psia mać, kto to jest, królobójca sakramencki, pod królewskim obozem. Nawet go nie związali.
Spokojnie, chłopcy. Wiedźmin nie jest mordercą, ręczę za niego. A co do króla, to właśnie z nim muszę się widzieć.
No to se poczekasz, jaśnie rycerzu, od zadań specjalnych. Ani drgnij, mutancie. Leć no, który posetnika i linę przynieście, zwiążemy go.
Daj spokój, Zywik, nie ma potrzeby. Mówiłeś, że gdzie jest król?
Gdzieś na polach prowadzi negocjacje. Hej, królobójco, rzucisz broń po dobroci, czy mamy ci wpakować bełta w żyć? Nie ruszaj się. Ani drgnij. Łapy w górę! Strzelać! Rozwalić go!
Co jest, kurwa?
Te upiory były moimi żołnierzami. To klątwa Sabriny.
Żołnierze z Aedirn też tu są.
Potem będzie czas na podziwianie widoku. Musimy iść.
Wytrzymać! Muszę zebrać moc na zaklęcie!
Giń.
Gotowe! Trzymajcie się mnie!
Co się dzieje? Gdzie jest słońce?
Zaćmienie, ktoś rzucił klątwę. Potężną klątwę.
To co robimy?
Musimy się wydostać. Upiory są wrażliwe tylko na srebro i czary. Trzymaj się z tyłu.
Ja zajmę się mgłą!
To klątwa Glevissig! Chce mnie zabić!
Trzymaj się blisko mnie, panie, już niedaleko.
Miejmy nadzieję.
Zdychaj.
To książę Stennis żyje?
Nie, upiory się nim zajęły.
Mgła rzednie! Już niedaleko!
Detmold, Sheila, spotykamy się w moim namiocie. Macie mi wyjaśnić, co tam się do stu diabłów stało i jak się tego pozbyć.
Tak jest, wasza wysokość.
Wezwijcie dowódców kompanii.
Bezzwłocznie, wasza wysokość.
Dziesiętniku, miej na oku Wiedźmina. Raczej nie chce mnie zabić jak Foltesta, ale niech się nie szwenda po obozie jak bezpański pies. Zajmij go czymś przez chwilę i przyprowadź do mojego namiotu.
Panie, proszę o audiencję.
Później. Najpierw czarodzieje, Wiedźmin, potem zobaczymy.
No i pięknie. A zapowiadała się spokojnie.